Siemano, dzisiaj jesteśmy na naszej trasie. Jak widać, nie ma starego dropa. Zaraz wam powiem, z jakich powodów. A my idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak wygląda stary drop. Nie ma, on stał tu. Wszystko rozkopane. Tu jest taka kładka, ale to będzie rozwalane dzisiaj. W międzyczasie wam pokażę jeszcze hopkę, jaką zrobiliśmy parę dni temu. Tak wygląda hopka. Trochę przelotu na niej jest.
Wasiu to z bomby skoczy. Dawaj, Wasiu! O kurde!
Dobra, a ja wam idę pokazać dropa i lecę po deski.
Nagraj jego, jak tu kręcę.
Tak to wygląda. Jest większe od tamtego starego, ale zobaczymy, jak się będzie prezentował później. Pies. Dobra, to do później. Dobra, jesteśmy w drodze po deski. Tam chłopaki zbijają dropa, a my jedziemy po dostawę desek. Na pewno będzie lepszy drop niż wcześniej. To jest gwarantowane. No. Dobra, widzimy się już później, jak będziemy deski brali. Przyjechaliśmy z Julkiem, przywieźliśmy dostawę desek. W sumie tu chłopaki najazd już kończą. Jeszcze trzeba bardziej zbić, żeby to połączyć. Podpórki. Będziemy go stawiali na naszej górce tam. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra. Budujemy dropa. Już w sumie go postawiliśmy. Budujemy najazd jeszcze.
Jak ten, jak świstak kopie.
Juleczek z BIKE TEAM KŁODZKO. Dobra.
Welcome to our freak show, come meet my monsters. Oh, such a fine collection of stranger things. My patience running thinner on this melting clock. Cerebrum jail with thoughts most would consider odd. To think you're any different from an animal, a creature sick as you should be put down, but I can't help myself. Welcome to our freak show, come meet my monsters. Oh, such a fine collection of stranger things. Please don't hide your imperfections. Nature took two tries to make the man in white. No, I don't mind. You are a beauty, not temptation. You're my creation.
Kamilu, nowy Hornet, co się stało? Nie doleciałeś.
Doleciałem, ale przykleiłem ściankę i... O.
No ale w sumie to...
I poszło.
No da.
Dobra, zostawcie to, nie, zostawcie to.
Dobra.
Dobra.
Dobra, skończyliśmy już robić dropa, tak to wygląda. Tak jest postawiony. Przelot jest fajny. Skakali już moi koledzy. Teraz czas na mnie. Najazd też już jest skończony po części. Tu gdzie jest najważniejsze, to zrobione. Tu jeszcze przy boku trzeba zrobić najazd. No ale latać się da. Tak to wygląda. No i myślę, że już nie będą nam burzyli tej trasy. Bo naprawdę ciężką robotę zrobiliśmy, żeby zbudować tą całą trasę. Jeszcze nadal ją budujemy, rozbudowujemy. No i dobra. Teraz wam puszczę jakieś klipy z dropa.
Sting all of your time finding the cure when there's no disease.
Leci!
Wasting, all of your talent on an audience that sees a freak.
Oj!